I've been waiting patiently for him to come and get it. I wonder if he knows that he can say it and I'm with it. I knew I had my money.
Witam w kolejnym odcinku w grze Epoka Lodowcowa trzy, Era dinozaurów. I okej, zaczynamy kolejną misję. Już, mamy teraz tych wisienek sporo, teraz sobie, sobie coś wykupimy. Jakieś nowe. dwudziestu liczy. czterdzieści pestek. Jakieś krople płynu. Grę wieloosobową. Ja nie chcę gry wieloosobowej. Muszę rozmiar broni. Nie wiem, skupić. Zwiększę pasek zdrowia. O, to mi się na pewno przyda. Drogie, ale mi się przyda. Teraz jest za sześćset, to już nie mam. To jeszcze może nazbieram jeszcze raz na tamto, będę miał więcej życia. A życie mi się na pewno przyda. No wala to. To jest się chyba licz. A tam o tym liczu coś tam pisało. Zobacz, co tam jest o tym liczu. No nie, to nie jest to licz. Nie wiem. Dobra, tam, tam. Idziemy. O jest. Dobra, dobra. No i idziemy. A co tu było coś? Coś tam wyświetliło? A tutaj R. R, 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 R. A, takie coś wypada. A to już mi starczy na kolejną tą, na życie. Yy, dobrze. Za sześćset. Już więcej razy już nie mogę wykupić. Dobrze, idziemy. Enter, enter. Enter. I enter. Fajnie się tak skacze tutaj. Wysoko. Pomknąć wzdłuż pnączy. Hehe. Skok. Dobrze. I co teraz? Mogę coś zniszczyć? Nie mogę, dobrze. R. O, dinozaury. I zbieramy. Dinozaur. R. A, i tamten róg pewnie trzeba na niego zwalić. Ale ma uszy. Może wsiąść trzeba na niego? Nie. A wykonać uderzenie. A no to ja wiem przecież. O, tego grzybka mogę? No. R, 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 R. Się opłaca, bo jest tak, gruszkę się dostaje, a gruszka dodaje tego. O kurczę. pięćdziesiąt tych dodaje, tych, tych wisienek takich. Czy to jabłka? Nie wiem, ja tam mówię na to wisienki. Mi tak jest wygodniej, bo mi to wiśnie przypomina. Dlatego tak mówię. Dobra. Gramy, gramy.
Idziesz gdzieś na górę, dobrze. Obrócimy sobie kamerkę. U, tu chyba się będzie zanikało. Więc trzeba szybko. Yeah. Ups. Poczekaj. Wrócimy się jeszcze raz. Dobrze. Skoczymy. No jak ja mam to przeskoczyć? Jeszcze raz. Aha! Tu mogę sobie tak. I teraz idziemy. Haha. A to wymyślili. Cwanie. Punkt kontrolny, dobrze. Ciągniemy, ciągniemy. Gruszeczka. Między gałęziami, okej. Dobrze, dobrze. I enter. Jedziemy. Dobrze, obracamy kamerkę R. R, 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 R. Jest gruszeczka. R, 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 R. Kolejna gruszeczka. Te się szybko rozwalają na strzała. To mogę takie rozwalać na strzała. Jak idą. Punkt kontrolny. Ciśniemy. Którędy, tędy, tak. Zbieramy sobie wisienki. W lewo i w prawo. No to ja wiem, żeby się wychylać. Pum, param, pam, pam, pam. Param, pam. Idziemy dalej. Jedziemy zaraz z tej strony, z tej. I z tej, i z tej, i tak na zmianę, a tu po środku. A, na kolejne pnącza muszę przeskoczyć. O, znaczy na dinozaura. A, tu jeszcze na tym się jedzie. I skaczemy. Lubię sobie tak poskakać. Aha, tu w lewo muszę skoczyć. Juhu. Leć, Adam, leć! Adaś Małysz. <laughs> Jak Adaś Małysz skaczemy. No i dobrze. Trodony jakieś trzeba pokonać. Uż, kurz, R, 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 R. Bo mnie zeżrą. Ku. Idź. Dawaj, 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 dawaj go. Oj, dawaj, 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 dawaj. No dawaj. Dobra, jeszcze chcą? Dobrze. Sobie coś pozbiorę. Typu wodeku. Kombinacja w opisie samouczka. Q i R, no dobra. Nie do pokonania. Aha, dobra, najpierw tamto.
Kombinacja. He, as. I jedziemy. Cudownie, tak wiem. Tak wiem, że cudownie. Ile ich to jest? Aha, pomyliły mi się klawisze. As. Dobrze, idziemy teraz tutaj. R. Albo dobra, tu zaraz, tu jeszcze pozbieramy troszkę rzeczy. Tu może być jakaś gruszka czy coś, to się przyda. Dobrze, cudownie, cudownie, tak wiem. Jakaś trąbka. Zaraz pierw idziemy tutaj. R. R. I co? I nic. Teraz ruszać się nie mogę? Nie, dobra. Jeszcze raz. Nie mogę nic kupić tutaj. Dobra, kij z tym. Już trąbkę dostałem. A, z tego się strzela. Się strzelało chyba E, no. E. E. E, E. Param, param. Tam są jeszcze naboje. Przewrót. E. Dobrze, strzelamy. Są jeszcze naboje chyba. A jak? Haha, jedziemy. Dawaj, jeszcze któryś? Chodźcie. Dawaj, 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 dawaj go jeszcze jeden. Ups, R, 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 R. Haha, dostał. Ups, dawaj, dawaj, dawaj. E. I są jeszcze. A, tego jeszcze nie pokonałem. O, no, nareszcie idziemy dalej. Teraz może tutaj mogę, chociaż dalej z przodu też to jest. No nie mogę tutaj. Nie wiem czemu. Dobra, idziemy do przodu. Są tu gdzieś jeszcze naboje, bo mogą się przydać. Nie ma. Dobra. Idziemy. Odszukaj stado. Jakieś stado muszę sobie odszukać. Dobrze, co tu wykupić? Mm. Dobra, to niech będzie tam po kolei. Za pięćset, czterysta, za trzysta. To większy rozmiar broni, a niech będzie. Dobra. Jakieś stado muszę teraz sobie odnaleźć. I skok, i skok. Dobrze, szukam tego stada. Owoce liczy. Jak tu zmienić broń teraz? Znowu muszę klawisza szukać. Szukam po całej klawiaturze.
Aha, nie. Zaczęło czasami liczy. A tu tylko E wciskamy. A. Dostał jeszcze gdzieś. Na razie nie widzę. Okej, zbieramy te wisienki. I teraz z tego. Dobrze, idziemy dalej. To R. R, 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 R. Mamy gruszeczkę. A więc idziemy dalej. Hmm, no i tak. Dawaj, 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 dobrze. Idziemy dalej. I dobrze. I teraz to jeszcze. R, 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 R. No, teraz skaczemy. Okay. Tam jest jakieś stado, tylko zależy o jakie stado chodzi. Jak o takie, to coś znalazłem. To pokonać mam? Pokonać dinozaury. E. <laughs> Dawaj, dawaj. Dobra, taką rozwalimy. Dobrze. Jeszcze weźmiemy tak. Zbierzemy te wisienki. Q R, Q R. Te kombinacje jakieś. Dobra, teraz trochę porzucamy. Dobra, Q R. Ale dostali. Trz, trz, trz. No, dawaj, dawaj, dawaj. Zbieramy te naboje. I ku, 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 ku. Okej, dobra. Co tu jeszcze dalej? Są jeszcze gdzieś tutaj? Są. Ech. Zostało. I jeszcze jednego. Dobrze. I tu gdzieś była truskawka. Truskawka chyba życie dodaje. Więc dobrze, przejdziemy się. No, życie. Cudownie, tak, wiem. I jeszcze raz. Ach. Dobrze, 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 dobrze. I... Dobrze, taką go rozwalimy. Szybciej być. O, teraz tam już się coś stało. Odblokowano mi drogę. Więc idziemy dalej. O, znalazłem stałą. To dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.